Siemaneczko, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z Farming Simulator 19 z farmingowej masakry. Nie wiem, czy mnie widać, to słabo mi widać, tak przepraszam, ale mam bardzo słabą lampę, bardzo. Przepraszam bardzo serdecznie, może tam będzie coś widać. Farmingowej masakry w kolejnym odcinku. Dzisiaj, jak widzicie, puściłem sobie pracownika na jednym i na drugim polu, ponieważ jestem sam na farmie. Muszę sam wszystko ogarniać. Siejemy. Aktualnie porobiłem od ostatniego odcinka. Zaraz wam pokażę parę udogodnień. No nie udogodnień, tylko pobudowałem na farmie. Kupiłem parę pól. Na przykład 177, 179, 181. Kupiłem i połączyłem je w jedno, więc będzie jedno drugie, duże pole. I będę tu siał soję. Teraz będziemy opryskiwaczem to opryskać będziemy po prostu środkiem z nawozem. Będziemy to robić. Widzicie, właśnie to jest właśnie jeden zakup. Zetor 5211. Parę dni temu był, tam widzieliście, live był. I 60 już nie było, 60 płyniłem, jest Zetor. Wiecie, lepsze wygłuszenie w środku i w ogóle, no bardziej takie, można powiedzieć, komfortowe. Dobra. Tu będziemy pryskać właśnie nawozem. Środkiem z nawozem, ok. I będę wam mówił, co się zmieniło na farmie. A poza tym, przepraszam, że tak późno, ale zapraszam do subskrypcji, do lajkowania, komentowania. Na może dwa odcinki będzie informacja, czy jaki konkurs będzie z graniem, zgłaszaniem się do mnie. Ja nie będę takiego konkursu robić, że będę wybierał, tylko po prostu wezmę niektórych, po prostu nie wiem, może dwóch takich stałych i będziemy grać już całkowicie razem. Ile tam ktoś będzie chciał, albo będę po prostu brał każdego, to nie wiem. Ile się zależy, ile osób się zgłosi, to zobaczymy jeszcze. Jeszcze o tym będziemy rozmawiać. Ja się mówiłem, żeby lajkować, subskrybować mnie, jak subskrypcja to i dzwoneczek i komentować, co mam robić, bo też myślę coś na farmie zmodyfikować i nie wiem, tak właśnie zaraz przejdę na farmę, tylko właśnie podjadę tutaj bliżej i tam troszeczkę jeszcze zasieję, bo ten opryskiwacz jest duży, widzicie sami, i zanim on tu chwilkę to zasieje, to wam zademonstruję, co jest na farmie, co nowego jest.
I będziemy sobie rozmawiali. Tak, bardzo dobry plan. Tylko sobie stanę na polu. Dobra. Kluczyki zabiorę, bo tu się kręcą podejrzane typy. Bo to na live któregoś dnia było, o, trzeba się rozejrzeć. Wszystko jest git. Przechodzimy. I właśnie, już z samego brzegu. Dobra, przez płot, cyk. Z samego brzegu widzicie, jest postawiona obora. Na parę krówek, 5 krówek dokładnie mam. Przywiózł mi pan Mieczysław krówki. Bo zadzwoniłem do niego i powiedział, no dobra, mam takie, tylko tak, na kiedy by pan chciał? No mówię, no a kiedy by? No że może być za 2 godziny. No to dobra. I przyjechał, przywiózł, dobra. Jeszcze fachowców wynająłem. Położyli mi taką płytę. O, teraz jest fajnie chodzić po tym, po podwórku, bo wcześniej to jejciu, kochany drogi, człowiek się zapadał, traktor zajeżdżał, się kurzyło. Jejciu, kochany drogi, taki żwirek był, ale gdzieś deszcz padał. Masakra. Tutaj dookoła zrobiłem płot. Znaczy ja... Aha, ktoś bija, dobrze, nie ma problemu. Wiadomo, jak to na serwerze. Każdy wbija, wybija. Kajlu widzicie, tam on dołącza, opuszcza, cały czas tam coś się dzieje. I chwilkę musimy poczekać. I co wam tu opowiedzieć? Dookoła zrobiłem płot. I bo tu jest z tyłu taki jeden mankament. Jak równiało się teren, trochę za bardzo poszło w dół. Ale jest jeden plus. U mnie jest złomowisko. Taki, nie wiem, odpadów organicznych, nie wiem, może radioaktywność, kurde, muszę chyba jakieś znaki postawić, że promieniowanie czy coś takiego. Bo tego to nie wiem, czy tu co tu wyrzuca, bo tylko jest brama przesuwana, specjalnie zamówiłem, przyjechali, zamontowali, tylko trochę podrutowali, bo tam czasami widziałem drutem albo coś. Nie wiem, to chyba tak ma być. Ale co się dziwić, niska cena była, to wziąłem. Ojejciu. Poczekamy sobie. O, dobra. Dobra, tutaj właśnie mamy dół.
Tam widzicie, już tur leży, jakieś kurde, jakieś zbiorniki. Pewnie jakieś odpady. Dobra, to jest to. Płotek dookoła ogrodziłem, w razie co, żeby nie było, że ktoś wpadł. Jakieś, nie wiem, promieniowanie typu coś takiego. Tu się nic nie zmieniło. Tu pług mam... Chyba się zmieniło, że pług czteroskibowy. Tak. I jeszcze się zmieniło to. Tamtego Ursusa mam. 60 nie mam. Doszedł Zetor i doszła Renóweczka. Ona ma tam chyba 120 koni równo. Coś takiego, 121. I dwa siewniki właśnie tamten widzieliście Amazonę. D9 tu jest 400 i tamte też 400 jest. Dobra. Tutaj widzieliście moje gospodarstwo. No i bo tu o. A! I brony! O, właśnie. I najważniejsze brony. Dobra, przypominam wam jeszcze raz o lajkowaniu, subskrypcji, o komentarzach. Co mam robić i w ogóle na jakimś polu, bo na przykład czy, nie wiem, pomóżcie mi w sezonie, bo ja tak nie bardzo ogarniam tego sezona, to mu ktoś tam, kto ogarnia, pomóżcie mi. Przychodźcie na TeamSpeaka, jeżeli chcecie, bardziej wieczorami jestem, więc zapraszam. Dobra, teraz taka sytuacja. Widzicie, tu jest Dosia, Animus, kurde, o, jaki różowy samochodzik. Różowy pick-upik. Nie, jak zgadnę, pewnie to jest Dosi. O kurde, jakie felgi, ty. Ja ci bym te felgi wyczyścił, nie ma co. Ursusa widzę też mają. No i o kurde, a tam co się stało? Oj, oj, oj. To jakiś majster chyba to robił, ale dobra. Gdzie tu, kurczę, kogoś gospodarstwo jest? Bo mówiliście, żeby właśnie... O, da się odwiedzić. Odwiedź. O, bardzo dobrze, bardzo dobrze. To jest gospodarstwo chyba jak nie mam... Świadka. Tak. Pana Świadka. Świadek. Dobrze. Widzę, on ma gospodarstwo tak stworzone. Tu ma domeczek. Z widokiem na inne gospodarstwo. Tam zaraz przyjdziemy. Tu ma, widzę, parę silosów i silos na zboże.
Da się tu otworzyć? Nie da się. Dobra. To nie będziemy mu zaglądać, bo może tam coś ma. Może nie chce, żebyśmy to uwidzieli. Dobra. Więc takie ma różne sprzęty. Wszystko ma pochowane. Ale tam możemy przejść zajrzeć przy szparę. Ma Ursusa. Jakiego? Czekajcie, czekajcie. Kurde, nie mogę zobaczyć. No patrzcie, no. Ma Ursusa. O, widzimy. 1132. No, co tam jeszcze? Ursus 1132. Jakiś RCW stoi, no. No. O, 60. O, trzypek. Bez kabiny. No to stoi jakieś bydle, jakieś kóło. Pewnie do ugniatania ten wał do rzepaku, żeby ugniatać, tak? Ech. Bizonka ma. Ja mam forsznita, no dobra. Miesza z tym. Każdy lubi co chce. Dobra, idziemy dalej. Tu widzę u kogoś już tu zasiane. Wow. Owies. A to idziemy do pana Riot Play Games. Czyli i tam drivera 300 chyba. Ojojoj, tam delikatnie coś przycięło. Oni tam coś sprzedają, kupują. I za tak to się zaczyna. Kurczę, raz. Się można zgubić. Oni tu... Aha, dobrze. Wejdziemy od nich od bramy, tak zobaczymy. Psa nie ma? Nie ma, ale jakiś tu ptak jest, może agresywny? Nie wiem, o, od samego brzegu bizon stoi. Żeby kurde... Ale to patrz, jakby ten garaż obrócili, to by światek patrzył i by zazdrościł, wiesz, o, sąsiady jakie kurde bizona mają. Ale dobra, to jest ich wizja. Zetorka mają fajnego Ursusa, przyczepy, widzę, z nasionami. O, samozbierającą mają, widzę, dobra. Pług, pług, tak, myślałem, że to tekstura. Tu kurde nie wejdziesz, no kurde. Nawet żadnej furtki nie zostawię otwartej. Boję się. O, ty! Do kurnika wlazłem. Ziarno podpierdzieli. Paczka. A może by otworzył? Nie pierdzielę, może jak mają monitoring. Jakieś na latarniach może. Widzę, tu mają jeszcze... No tak jak zwykle, biny i wszystko. O, kultywator. Gdzieś się zęby im połamały, bo tak w jedną stronę taki krzywy. Ale dobra. O, drugi kultywator. Ruszarka, do... <laughs> to się mówi. Pług trzyskibowy. Dobra. O, jeszcze tu kosiarka mają. Karszera. O kurde, na bogatości. Może tam co zostało? Jakiś kawałek płynu, kawałek szlaufa jakiegoś odczepionego wokół. Nic nie ma, kurde, bo może coś podpierdzielił.
Dobra, idziemy dalej. Idziemy na piechotę, tu nikt nie jeździ, bo jest teraz ta epidemia, kwarantanna, rolnictwo nie obowiązuje, że możemy wyjść, ale wiecie to wiesz, jak idę, kurde, to muszę się zasłaniać, no. Tam nikogo nie było, na szczęście, ale kudosi, kurde, to już 500 zł się należało, już. Od tyłu wejdę, ale czekaj. Lepiej wezmę tak, o. Może mikrofon bliżej, o, będzie lepiej słychać. Czekaj, nos, o, teraz lepiej. Cześć Kajlu, cześć, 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 cześć. O, ma takiego, fajny domek, fajny, wszystko elegancko. O, otwarte, o. No tu nic nie ma jeszcze, kurde, myślałem, że bizona takiego samego mają, jak w poprzednim. Kurde, gorąco. Zetorka fajnego mają, gdzie silosy. Tu jest też jakaś wiata. Wszystko pozamykane. Ech. Pług czteroskibowy tak jak ja mam. No i tak jak ja siewnik ma. Taki sam. O Jezu. Cześć, cześć, cześć. Jak najszybciej. O, dobra. No pamiętajcie, jak na dwór albo do kogoś idziecie, to trzeba maseczkę, nawet i na wsi. A tam kto jest? Idę. No szybciej. A, to nie. Ty, tam jeszcze ktoś jest. Dokładnie widzę na mapce. A, tam to jest farma pana właściciela projektu. A jego nie ma, to tam możemy pójść. To jakaś woda, jakieś strumyczki. Fajny taki spacerek, taki nie za długi, nie za krótki, w sam raz. Ojejciu, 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 ktoś coś sprzedaje, ktoś coś sprzedaje. Tak mi się wydaje, że ktoś coś sprzedaje. O, to jaki elegancki asfalcik do niego, no widać. Stać go, no. Skąd to na to miał pieniążki? No tak, jeszcze obok słupa, no, prąd ciągnie, za darmo. Nieładnie, nieładnie. A skąd to na to miał pieniążki? Patrz, jaki chlew. Obora jaka, kurde. O, rurki! Ja tu muszę przyjechać. Kurwa, złom.
A to po co? Dobra, domyślam się, ale nie będę mówić. Tam traktor stoi. Sam? Nie boi się? Wszystko pozamykane. Jak śmietnik wcisnął. A tam co, można wyjść? Kurde, dobra, już pierdzielam, bo to... O! No, ja mówiłem, że ciągnie, kurde, prąd podpięte. Wszystko pozamykane. No, cztery puste, ale takiego farma wygląda. Tylko gospodarstwo, tylko jedynie prasa stoi. Ty, o kurde, psa ma. Pewnie agresywny. Spokojnie, spokojnie, już idę. O, stacja benzynowa. Można używać? Tylko chcę pociągnąć, żeby spróbować. A dobra. Tyle było. Tam ktoś jest? Nie, już chyba tyle. Więcej tutaj nikogo nie ma. Bartka farma, nie wiem gdzie jest. Gdzieś chyba tutaj, ale nie jestem pewny. Coś na górze jeszcze, ktoś coś ma? Na górze tutaj. 123. To się przeniesiemy tutaj. Ale tak daleko nie... No jest ktoś jeszcze. Nie wiem kogo to farma, ale zajrzymy, zobaczymy. Kto tam jest? Ktoś tu jest? Bo jak tego to trzeba masę. O, dom postawiony, elegancki. Psa nie ma? Nie ma, dobra, hop. O, już jest do złomu. O, kolejny złom. A to nie. Ty, tisz, dawaj, dawaj, dawaj szlaufa. Udało się złapać. Oj, popsułem. <laughs> Dobra, to. Tutaj wszystko zamknięte. O, Ursus stoi. 1604. Rynóweczka. Taka sama co ja mam. Tylko niestety, ale będzie musiał silnik zmienić. Na mniejszy. Dosia wbija. Dobrze, trzeba będzie czekać. Co by wam tu opowiedzieć? A powiem wam tyle, żebyście może ktoś dotarł, może nie. Zapraszam was na grupę. Na grupie będą na dniach. Wybiorę, z kim będę nagrywać. Więc tam zapraszam na grupę facebookową. Link podany w opisie.
Jaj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 . Ajajajajajajajaj. La. Farmingowa masakra. No, masakra to masakra, no niestety. Farmingowa. Ale dlaczego tak mnie nie bardzo widać? Może ta żarówka taka jakaś... Na ziemię świeci to świeci, ale na twarz to nie oświetla. Dobrze. To przyczepy ma dwie, stąd z nawozami widzę. O, jeszcze kombajn widzę chyba tutaj header, tu Zasława też ma. Pewnie kombajn zamknięty, na 4 spusty. Tak, zamknięty na 4 spusty. Dało się zobaczyć? Coś nie da się. Co tu stoi, co jakiś silos, coś tam nasypane. Czyli tutaj nic więcej nie zobaczył. Dobrze. Dobrze. A może chociaż przez okno zajrzę. To prawilny, kurde, taki sąsiad. O, zupy nawet nie zjadł. Czyli dziś jest niedaleko. Na dach? Satelitę z czegoż ma? Kurde, nie wiadomo. Chyba z Sefrego Polsatu. Dobra. O, tu, o, ty! Grazie... Kurde, zaślepione, żeby w kible nie patrzeć, zaglądać. Dobra, idziemy stąd. Idziemy stąd, przechodzimy na moją farmę. I stąd się z wami pożegnam na dzisiejszy odcinek. Prosiliście, że mnie na streamie, żebym pokazał farmy innych, więc pokazałem wszystkich, co tu są, więcej aktualnie nie ma. A jak się pojawią, to zostaniecie poinformowani, będziecie wiedzieć. A na ten czas dziękuję wam serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam na inne odcinki z Farmingowej Masakry i też z innych serii typu Farming Simulator 19 zwykła seria tam, że gajowy nas goni, coś takiego, ale tamtej serii już nie będę prowadzić, ponieważ zawiesiłem tamte niektóre serie, będę tą serię tylko prowadzić, będę streamy robić. No i też, jeżeli chcecie, to też z innych gier. Oczywiście. Dziękuję serdecznie. Subskrybujcie, lajkujcie, łapeczka w górę, łapeczka w górę musi być, bo to bardzo motywuje do dalszej pracy. Wczoraj, czyli we wtorek, mnie bardzo, bardzo zmotywowaliście, żeby <laughs> kolejny live był, ponieważ było tyle masakrycznie łapek w górę i tyle was było, że dziękuję wam serdecznie. Dobra, dziękuję. No i do następnego. Trzymajcie się. Cześć!